Oto zwycięzca z poprzedniego filmu. Sprawdźmy, czy hasło się zgadza. Dokładnie tak. Wysyłam tego Famasa. Wszystko potwierdzone, a dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania materiału, więc oglądajcie do końca. Czy otwieranie skrzynek 50 na 50 na CSGO Skins ma jakikolwiek sens? Możliwe, że odpowiem wam na to pytanie poprzez nagranie tego filmu, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Jak widzicie, jest ich kilka. Czy przetestuję wszystkie? Nie wiem, ale zacznijmy sobie od M4 Case razy 3. Od razu kilka otwarć, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, czego się spodziewać. Zaczynamy dobrze. Generalnie, jak widzicie, 50% na słabą M-kę i całe 50 na różne fajne emeczki, więc na tym polegają generalnie te skrzynki. O, to otwarcie było wybitnie tragiczne, no ale to znowu jest całkiem spoko, więc myślę, że ten odcinek otworzy nam trochę oczy na spojrzenie skrzynek 50-50. Ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie o tym, aby kliknąć plusik, no i wpisać tutaj Matis, dzięki czemu otrzymacie 10% bonusu przy wpłacie oraz 2 zł i 10 groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Było kilka otwarć MK, może jeszcze do tego wrócimy, ale zajmijmy się teraz uspami, moi drodzy. Tutaj sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ mamy tylko 3 skórki, które gdzieś tam się wyróżniają na ten pozytyw, no i do tego jedną tragiczną. No to ta zasada z jedną tragiczną będzie wszędzie obowiązywała, no bo jak ją trafisz, to i tak jesteś zdenerwowany, więc to już nie ma znaczenia, jaki to będzie do końca skin, w sensie czy będzie jeden, czy będą dwa, czy trzy, no po prostu nie chcemy za bardzo go trafiać, ale oczywiście jakąś skórką też tam jest, więc warto o tym pamiętać. No jak widzicie, tutaj te otwarcia niektóre, o proszę, jeżeli traficie uspa kill confirmed, to to jest naprawdę bardzo dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze. W pozostałych przypadkach różnie, różnie, bo to też jest akceptowalne jak najbardziej spoko, ale to, no widzicie, tak też się czasami zdarza. Trzy tragiczne skiny, no sorry, ale pewnie mogłoby się też zdarzyć tak, że trafiamy trzy kozaki, więc jakby to tak działa, okej? No to jest na przykład dobre otwarcie, ale to no nie jest wybitne. No. Generalnie wszystko obraca się wokół tego, aby trafić kill confirmed, no bo on daje nam jednak dosyć sporą tutaj przewagę. No ale dobra, były już uspy, no to czas na awupki. Tutaj też będzie ciekawy temat, bo mamy trzy wyróżniające się, tak jak w przypadku uspów, tylko wiadomo, że awupka to jest troszeczkę inna broń, specyficzna i skiny do niej też są troszeczkę inne. No na przykład taki Asimov to jest klasyczek, ale dlatego te procenty na niego są tak niskie. Dobra, razy dwa, spróbujmy.
Leć. No i przeleciało elegancko. To jest zajebiste otwarcie. To jest otwarcie, na które liczyłem. Tak powinno być za każdym razem. Ja oczywiście dzisiaj też skleję bitwę. No wiadomo, z tych 50 na 50, żebyśmy mogli coś pooceniać. Ej! Na razie AWP prezentuje się najlepiej. Super. Teraz tragedia, no ale taką tragedię też czasami trzeba przeżyć, żeby zaraz było zarąbiście. Spróbujmy. O nie, nie, to już za wiele, to już jest dla mnie za wiele. Chociaż teoretycznie to porówno było, no 4 dobre trafiliśmy i 4 słabe. A teraz jeszcze po jednej, więc po 5 jest generalnie, więc statystycznie to by się bardzo zgadzało, no przynajmniej tyle. No ale tworzymy bitwę, widzicie, wpisałem 50 na 50. Wiadomo, że te skrzynki są procentówkami, dlatego nie ma tutaj możliwości włączenia jokera czy ulepszenia. Każda ta skrzynka będzie otwierana w standardowej wersji. I nie robiłem jeszcze nic w kierunku kałachów, więc dodajmy sobie dwa kałachy, jedną AWP-kę, jednego uspa i jedną M-kę. Dosyć standardowo można powiedzieć, ale bardzo zależy mi, aby wygrać tę bitwę. Zagrajmy sobie w standardowym trybie, nie żaden underdog, ale na 3 osoby i zobaczymy, co z tego będzie. Dosyć ryzykowne podejście, ale ja wierzę w to, że mi się uda. Dobra, dodajemy boty i zaczynamy. Zaczynamy najważniejszy moment tego odcinka, trzeba to powiedzieć, bo jesteśmy już w nieciekawym położeniu i chciałbym je jak najszybciej zmienić. No te kałachy byłyby super, gdybym trafił coś dobrego i ja pierdzielę i samu co robi sobie za przewagę nad nami. Nie, teraz to chyba już jest nie do zrobienia. No nie do zrobienia jest chyba już. No i samu już trafił. Nie, nie. To już jest nie do ugrania, moi drodzy. Niestety przegrywamy tę bitwę jeszcze przed tym, jak ją przegraliśmy, bo już nie widzę w nadziei. No patrzcie, on prawie za każdym razem trafia coś zajebistego. No i na ogół, no te bitwy może mają jakiś sens. No ale czy otwieranie tych skrzynek jest jakieś turbo spoko? Ja tego nie zauważyłem, oczywiście wiadomo, że jest to kwestia szczęścia, ale ja wolę, jak mam być szczery, otworzyć sobie jakąś inną skrzynkę, w której mam przeróżne szanse na trafienie wielu skinów i jest to moim zdaniem ciekawsze. Oczywiście każdy ma prawo do swojej opinii, więc tutaj pozostawiam to wam. No i generalnie hasło z dzisiejszego materiału, moi drodzy, liczba liter S jak, nie wiem, co jest na S, sok na przykład, nie? Liczba liter S jak sok w waszym niku. Dajcie znać koniecznie. Ja tutaj jeszcze otwieram Good Fortune Case, żeby coś dobrego na koniec sypnęło i mamy digielka, więc przynajmniej tyle z tego całego materiału możemy wyciągnąć pozytywnego. Ja wam dziękuję za jego obejrzenie i oczywiście standardowo przypominam o prezentach, dokładnie tak, bo w dalszym ciągu trwają dwa giveawaye.
W których możecie sobie brać udział, aby wziąć, wystarczy doładować przynajmniej 8,40 z kodem Matis. No i jak widzicie, Ocean Drive jest do wygrania, taki digiel i AWP Wildfire, więc naprawdę dwie kozackie skórki, trzeba przyznać to szczerze, a wymagania nie są totalnie gdzieś tam wygórowane i generalnie to będzie rozlosowane w randomowej porze, więc warto się śpieszyć. Dzięki wielkie, do następnego, na razie i cześć, yo!